Jestem uczennicą klasy pierwszej technikum w Zespole Szkół w Karlinie. Specjalność technik mechatronik. Przypał, bo jestem z daleka i muszę zamieszkać w internacie. Ciekawe, jak tam będzie. Idę. To chyba drzwi wejściowe. Nazywam się Julia Kowalska, jestem uczennicą klasy pierwszej technikum i mam tutaj zamieszkać.
Zapraszamy, wpisz się do księgi. Do pokoju numer pięć. Pokój jest na parterze.
Schodami w górę. To mój korytarz, a to mój pokój. Nieźle, fajne meble, a to będzie moje łoże. Ciekawe, jaka jest łazienka. O, całkiem, całkiem, jest nawet sporo miejsca na kosmetyki. A to chyba kącik do przyrządzania fit jedzenia. Da się żyć. Ciekawe, co jeszcze ten internat ma do zaoferowania. Pomieszczenie to taka kuchnia, salonik. Zobaczę, czy ten telewizor gra. O, jest nawet lodówka, chociaż w pokoju też mam swoją. Naprawdę fajnie, byleby jeszcze jakieś w porządku kumpele się trafiły. O, jest pomieszczenie gospodarcze. Tutaj to będę latała na miotłach. Jest plan pobytu w internacie. Pobudka o szóstej trzydzieści, śniadanie od siódmej do siódmej trzydzieści, a o ósmej szkoła z przerwą na obiad. Po lekcjach czas wolny, nauka własna, zajęcia z wychowawcą, kolacja. Od dwudziestej drugiej cisza nocna, ale można mieć światło zapalone do dwudziestej trzeciej. W międzyczasie zajęcia sportowe, a w czwartki generalne sprzątanie pod okiem pani Doroty. Da się żyć, lepiej niż w domu. Polecam, warto skorzystać.